Dark Project to produkty takie jak ta klawiatura, które rozchodzą się na pniu, ale też słuchawki, którymi zajmiemy się za jakiś czas, bo dzisiaj na tapet wchodzą myszki M E cztery i M E cztery Wireless, a jedna z nich trafi do Was. Zapraszam do oglądania. sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz trzysta czterdzieści złotych. Tyle przyjdzie nam zapłacić za dwie konstrukcje, których różnicą jest wyposażenie na pierwszym miejscu. Zwykły M E cztery to myszka, papierologia i pakiet ślizgaczy. W wariancie drugim jest też łączność bezprzewodowa, więc mamy odbiornik dwa przecinek cztery, odpinany kabel, ślizgacze, śrubokręt i takie oto wymienne elementy, które ze względu na magnetyczny design w łatwy sposób można wymienić. Oznacza to, że jeżeli nie lubicie myszek dziurawych, to zawsze możecie edytować zarówno front, jak i tył wymiennymi elementami. Trochę szkoda, że w wersji przewodowej one się nie pojawiają, ponieważ też można to zrobić. W każdym razie dzięki temu myszka będzie mniej podatna na kurz, wyzbyjecie się otworów, jeżeli ich nie lubicie, chociaż muszę przyznać, że na pełnej strukturze zobaczyłbym tutaj jakiś dodatek w formie grip tape'a, aby móc lepiej ustabilizować chwyt. Fascynuje mnie natomiast sama kolorystyka, bo Dark Project po raz kolejny udowadnia, że lubi pobawić się kolorami i te myszki wyróżnią się na biurku. Granat niebieski z bielą, czy nawet ten chyba burgund przepleciony z czernią wprowadza trochę więcej życia w stanowisku i wygląda ciekawiej. Zdecydowanie jeżeli chodzi o estetykę, są to myszki wyglądające dobrze i równie dobrze prezentuje się ich kształt, który niemalże do złudzenia przypomina G Pro X Superlight, ale czy to źle? W sumie moim zdaniem niekoniecznie. Generalnie mamy do czynienia z myszką, której szerokość jest mniejsza o pół milimetra, a wysokość o raptem trzy, więc Dark Projecty są odrobinkę niższe. Pozostają jednak wciąż bardzo wygodne i jeżeli komuś przeszkadzała bułkowata wysokość G Pro, no to przed Wami alternatywa. Wagowo zachodzi jednak sporo zmian. Bo patrząc na wersję przewodową, rzeczywiście mówimy tutaj o myszce ważącej sześćdziesiąt trzy gramy, co patrząc na rozmiar wydaje się być naprawdę bardzo fajnym wynikiem. Aczkolwiek myszka bezprzewodowa to już siedemdziesiąt siedem gramów i M E cztery Wireless czuć w dłoni, chociaż mieści się w zakresie urządzenia poręcznego i takiego, które nadgarstka specjalnie nie męczy nawet przy dłuższej dynamicznej rozgrywce. No ale skoro zaczepiłem już o wagę, to na nią przekładają się dosyć solidne tworzywa i to niezależnie czy mówię o tym cięższym modelu wireless, czy też tym przewodowym. Po pierwsze, ogólnie spasowanie w obu wariantach jest sensowne, po drugie honeycomb nie ugina się ani na bokach, ani też na spodzie. Często bowiem jeżeli ściskamy tego typu propozycje podziurawione dosyć mocno, czy to od boku, czy też od spodu, no to wtedy pojawiają się przypadkowe aktywacje, natomiast tutaj nic takiego nie występuje, powiem więcej, skrzypienia też nie zauważyłem. Zresztą obejrzałem też oba sample dokładnie i ten z ogonkiem, jak i ten pozbawiony sznurka zachowują dobre tłoczenia i brak ostrych krawędzi czy uskoków. Zaglądając na spód, tutaj ślizgacze, czyste P T F E i pamiętajmy, że zawsze mamy komplet dodatkowy w zestawie, sensor ułożony centralnie, no i jeszcze są switche. Dark Project bowiem oferuje fizyczną modyfikację odświeżania, podobnie jak i podświetlenia. Ewentualnie podświetleniem możemy też sterować z aplikacji, ale zanim o niej skupmy się jeszcze trochę na kształcie, bo ta myszka bardzo dobrze leży w palmie, poza tym dobrze leży w claw gripie, a jeżeli mówimy już o fingertipie, no to wtedy wypada mieć trochę większą dłoń. Kształt jest tutaj ogólnie dosyć uniwersalny i całość oceniam jako wygodną dla mojej dłoni dziewiętnaście na dziesięć przy Lazy Claw.
Trochę bardziej przeszkadzała mi waga. Dlaczego? Bo daily używam myszki bezprzewodowej znacznie lżejszej, ale patrząc już na wariant przewodowy, zero złej energii patrząc na wagę. Po prostu jest to wygodny i lekki gryzoń, plus ten jego kabelek jest mięciutki i dobrze się układa, bo to paracord. M E cztery Wireless też przewodem dysponuje, z którego można skorzystać, natomiast generalnie mamy tutaj połączenie dwa koma cztery i nie zauważyłem jakiegokolwiek rwania, mimo że całość była podłączona tuż obok klawiatury na dwa koma cztery, więc to połączenie jest stabilne, ale jeżeli zależy Wam przykładowo na Bluetooth, no to tutaj go nie ma, a co za tym idzie, nawet przy pracach biurowych, gdzie nie potrzebujemy pełnej wydajności, niestety nie uda nam się jakoś mocno zaoszczędzić baterii. Jeżeli zatem chcecie rzeczywiście wydłużyć pracę akumulatora, no to można wyłączyć podświetlenie i wtedy, zdaniem producenta, całość działa do pięćdziesięciu godzin. U mnie wynik był o dwadzieścia do dwudziestu trzech godziny krótszy ze względu na właśnie uruchomienie intensywnego podświetlenia, którym produkt sobie pobłyskiwał. No i teraz zajrzyjmy do aplikacji. Nie jednej, a dwóch, ponieważ ta dla obu modeli jest trochę różna. Znacznie lepiej wygląda ta dla modelu wireless, gdzie mamy możliwość regulacji debounce time, D P I, L O D, no i wszystko jest znacznie większe, bardziej czytelne oczywiście. W obu przypadkach możemy ustawić makra, możemy zmienić podświetlenie, czy też przypisać określone funkcje do przycisków, chociaż w przypadku myszki przewodowej możemy też dobrać funkcję do rotacji kółka w górę bądź w dół. Natomiast wariant dla modelu przewodowego niestety jest mniejszy, gorzej skaluje się, dajmy na to, na większym ekranie, no i tutaj o ile debounce time jest, to L O D pozostaje na jednym poziomie. A Wy pewnie teraz zapytacie, jak wygląda specyfikacja obu tych myszek, bo o niej jeszcze nie wspomniałem, więc przejdźmy do konkretów. Dark Project bardzo otwarcie mówi o podzespołach, co doceniam. Wariant wireless to sensor trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć od Pixarta, do tego główne switche Kailh G M osiem zero, dodatkowe Huano White Dot, no i encoder F-Switch. Wszystko pracuje tak, jak powinno. Model przewodowy to sensor trzydzieści trzy dwadzieścia siedem, do tego switche Huano Blue Shell White Dot, które są troszkę cięższe, natomiast nadal fantastycznie pracujące. Na boku znowu White Doty, no i encoder F-Switch. Tym razem czarny, ale pracujący nadal lekko sztywno na każdym z progów, więc jest czytelny. Jedyne różnice w obu myszkach to switche pod rolką, które wciąż pochodzą od Huano. Obie myszki, mówiąc o charakterystyce kliku, pomijając twardość, to ten sam poziom post i pre-travela. Ten drugi większy, ale nadal w granicy sprężystości. Boczne kliki pozostają w punkt. A jak to w ogóle brzmi? Posłuchajcie. I teraz warto zwrócić uwagę na to, co najważniejsze, czyli na performance w grach. Konkurencja dla każdej z tych myszek jest dosyć duża, ale faktycznie grając na obu w różnego rodzaju produkcje jak Quake czy Fortnite, nie odczułem, aby występowały jakieś problemy, co potwierdziły tylko testy syntetyczne każdego z czujników. Jeżeli chodzi o L O D, zrywany nawet na poziomie jednej płyty, poza tym interpolacja tak naprawdę nie występuje nawet na tych najwyższych wartościach, ewentualnie drobny jittering, chociaż generalnie właśnie na tych najwyższych wartościach po prostu jest trudno opanować tak wartką pracę urządzenia, więc patrząc na specyfikację, ona utrzymywana jest na bardzo fajnym poziomie tysiąc herców, nawet trochę ponad. No i są to myszki, które, jak mówię, fajnie leżą w dłoni, są wygodne, na których granie w shootery czy gry MOBA pozostaje bardzo przyjemne. Niemniej ich ceny stawiają je wobec wielu innych urządzeń i o ile dobre sensory czy przełączniki oraz ogólny feeling kuszą, tak nie sposób przejść obojętnie obok taniejących Prime'ów od SteelSeries, lecącego na łeb na szyję G Pro X Superlight jeden czy Razera Cobry, będącego tym nowym, lepszym Viperem. Dark Project zatem w kontekście myszek finalnie ma trochę do przemyślenia, ponieważ z jednej strony są to rzeczywiście jakościowe produkty, fajnie zbudowane pod kątem podzespołów, fajnie zbudowane patrząc na konstrukcję, wprowadzają też tą modułowość i o czym nie wspomniałem wcześniej, na każdej z nich udało mi się drag-klikować w okolicach dwudziestu pięciu do trzydziestu C P S-ów, więc generalnie pod kątem Minecrafta, o ile jeszcze kogoś to interesuje, one też sprawdzą się nieźle, natomiast mamy tutaj konkurencję, konkurencję, która jest spora, konkurencję, która powiedzmy, że w tych zastosowaniach bardziej e-sportowych może być bardziej kusząca, więc wydaje mi się, że w przypadku każdej z tych myszek jakaś obniżka cenowa byłaby bardzo dobrym rozwiązaniem. Kolorystycznie jest super, jeżeli chodzi o elementy, które nie do końca mi się podobają, to zróżnicowanie w aplikacjach, gdzie jedna potrafi być naprawdę czytelna i dobrze skalować się z monitorem trochę większym niż tysiąc osiemdziesiąt p, natomiast druga ma z tym ewidentny problem, więc nad tym ujednoliceniem aplikacji bym popracował, aczkolwiek no, patrząc czysto hardware'owo, jest to niezły produkt, po prostu troszkę za drogi względem tego, jak wygląda aktualny rynek i jak kształtują się te produkty, które są rozpoznawalne i znacznie chętniej wybierane przez graczy, więc jeżeli mamy z nimi rywalizować, to właśnie ceną. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Dark Project M E cztery i M E cztery Wireless, jak Wam się te myszki podobają. Ja jednocześnie, tak jak wspomniałem na początku, będę miał dla Was konkursik, gdzie do wygrania będzie M E cztery, czyli myszka przewodowa, lżejsza, w tym ciekawym, jak ja to powiedziałem wcześniej, burgundowym kolorze, chyba burgundowym. To jest takie bordo, purpura, ciemna, nie wiem, kiedyś był purpurowy Power Rangers i wydaje mi się, że miał właśnie taką oto kolorystykę, ale mogę się mylić. W każdym razie co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w tym konkursie? Być subskrybentem kanału, zostawić łapeczkę w górę, a w komentarzu napisać, jak powinna wyglądać kolejna myszka Dark Project, bo marka dosyć prężnie się rozwija i myślę, że Wasze sugestie będą jak najbardziej cenne w wypadku rozwoju kolejnych konstrukcji. Także piszcie pod spodem, najbardziej kreatywna, wyczerpująca odpowiedź zgarnie taki sprzęt dla siebie. No i co? To tyle. Trzymajcie się ciepło, dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Cześć!